Witamy Państwa na pokazach trzepania fur. W tym przypadku mamy Leona zawodowca. Oto jego obiekt. Yaris.
Zapraszamy na pierwszą część trzepania. Wydajemy właśnie książkę. Opracowujemy właśnie wszystkie tematy.
Przejdźmy do pokazu.
Zapraszam. Proszę tutaj przejść. Ja pójdę z drugiej strony. Pierwszy wsiadamy do samochodu. Ewentualnie pierwszą czynnością, którą wykonujemy, patrzymy w siedzenie. Nic. Następnie patrzymy w przód. Pod wycieraczkę nie ma nic. Przesuwamy fotelik delikatny. Następnie trzeba pierdolnąć do fest, może coś przy siedzi. Nie słychać. Przechodzimy na tylną część tego pojazdu. Patrzymy. Dykta wywinięta. Nie leci nic. Jest tylko umbrella. Nic. Tylne siedzenie zapowiada się nieciekawie. Teraz przejdziemy obok do mojego kolegi na drugą część tego auta.
Ja? Przechodzimy do powtórnej czynności trzepania szyn. Mamy tu tylko płyty.
To jest number one.
Nic ciekawego nie ma.
This is my teacher.
Prawdopodobnie w renie jakiś funt siedzi. Wykręcimy go na miejscu.
Zobaczymy. Nie mamy teraz narzędzi potrzebnych do wykonywania tej czynności. Cóż to jest?
Trzepanie fury, pani.
Można wypierdolić jej nawet z portfela.
<laughs>
Twarzowe nie płaci.
Zostaw tego iPoda. Do widzenia. Następna transmisja za pół godziny.